Bez książek szkoła stanie na głowie.
Kamera.
Poszła.
Akcja.
Nasze książki
To nasze marzenia, które później naszą rzeczywistość.
zbudują
Niektórzy
mówią, że bohater literacki
jest nieprawdziwy, że może
ale my wiemy,
pomóc w prawdziwym świecie.
Nasza szkoła
powinna dostać książki.
Ponieważ tu liczy się edukacja, musimy się rozwijać dziś, bo jutro będziemy dorośli i książki nam w tym bardzo pomogą.
Chcemy się rozwijać. Bez książek świat staje na głowie.
30 sekund.